Co tam?
Hej.
Nie, tutaj masz sprzęgło.
Ach, przecież wiem, gdzie jest sprzęgło.
To chcesz, żebym ci to pokazała, czy nie?
Tak, ale wiem, co to sprzęgło.
Dobra, spoko. Dobra, możesz to robić sama, okej?
Dobra.
Hej! Hej, hej! Ty, tu nie można parkować.
A, przyjechałem odebrać Sarę.
To teren prywatny. Zawracaj i wypieprzaj stąd. No już?
Okej.
Wypad.
Jasne. Dobra, ale wiesz co? Ja chyba jednak sobie tutaj poczekam. A ty wracaj do pilnowania swojego pola kukurydzy.
Tu oficer Moore, mamy mały problem. Hej, słuchaj, dupku, to teren prywatny. Mówiłem ci, żebyś stąd zjeżdżał.
No dobra, słuchaj.
Hej, hej, ty jesteś głuchy czy co? Jazda.
Jak już ci mówiłem, przyjechałem, żeby odebrać
Ty, sukinsynu, nie widziałeś znaku?
O, no proszę, trudno nie zauważyć.
Jestem uprawniony do użycia siły.
Tak, dziękuję.
Skurwysynu.
Hej, wow, spokojnie, co jest?
Przepraszam, panu Whitaker.
Już, już, spokojnie, Jim.
Pani zna tego palanta?
Tak, on jest ze mną. Jest ze mną.
Przepraszam, proszę pani, ja nie wiedziałem.
Chodź, idziemy. Nie szkodzi, naprawdę, to ja przepraszam.
A, i Jim!
Deacon!
To nie ja jestem z nią, tylko ona ze mną. Ach, kurwa!
Trzymaj się. Dlaczego zawsze to robisz?
Co robię?
Zachowujesz się jak złamas.
No daj spokój, to on zaczął.
A ty co, masz 5 lat?
Hej, uważaj na sprzęgło! Pamiętaj, musisz dodać trochę gazu, zwiększyć obroty.
Poradzę sobie.
A, słyszę. To gdzie jedziemy?
Nad tamę. To fajna, spokojna droga, nie?
Kiedy ty kierujesz? Nie.
To robimy coś wieczorem? Mówiłeś, że możesz nie mieć czasu.
No tak, racja. Boozer i chłopaki chcą pojechać do Stanowego, w Klamath, odwiedzić Jacka.
Czyli spławisz mnie, żeby zobaczyć się z jakimś gościem w więzieniu?
Jack to nie jakiś gość.
Przecież wiem, tylko żartowałam.
O cholera, uważaj!
O Boże! O mój Boże! Jezu! Nie wiem, o co chodzi, ale zawsze jak razem jeździmy, jakiś debil w ciężarówce chce nas zepchnąć z drogi.
O mój Boże, nie, słuchaj, byłaś świetna, naprawdę świetna. Większość by spanikowała, wpadła w poślizg i pewnie nas zabiła.
Właśnie prawie nas zabiłam. Byłam... Matko, nie zwracałam uwagi, byłam rozproszona.
Nie. Hej, już dobrze, wszystko gra. Oddychaj, nic ci nie jest, czekaj. Jak to byłaś rozproszona?
Nie, to tylko sprawy w pracy, to nic takiego, tylko...
A, dobra, bo wiesz, pomyślałem, że może zobaczyłaś moją nową naszywkę.
Co? No. Nomada? Czekaj, odszedłeś z klubu?
Nie odszedłem z klubu, nigdy bym tego nie zrobił. Bycie nomadą oznacza, że będę mniej aktywny. Od teraz.
Dick, nie prosiłam, żebyś to robił.
Nie, ja wiem, bo wtedy powiedziałbym nie. <laughs> To spróbujemy jeszcze raz?
No, znaczy nie, ale tak, spróbuję. Dobra. <laughs>
Dzięki za uratowanie życia.
No wiesz, robię co mogę.
Hej, sprzęgło, sprzęgło!
Wiem, co to jest sprzęgło. O, Deacon.
Okej, nie, to nie...
To jak? Myślisz, że twoi rodzice przyjdą?
Na ślub? Nie mam pojęcia.
No bo wiesz, myślałem, że jak ograniczę życie w klubie.
Nie sądzę, żeby to coś zmieniło, Deacon.
Ale powiesz im.
Pewnie, jeśli chcesz. Tyle, że nie będę zmieniać tego, kim jestem, kim ty jesteś, żeby zadowolić moich sztywnych, mieszczańskich rodziców.
Okej. Uważaj.
Widzę ich.
Hej, czy oni jadą do ciebie do roboty?
O, kurwa. A co z klubem? W ogóle ktoś ma zamiar się pojawić, skoro zostałeś nomadą?
Sam nie wiem. Trochę już minęło od czasu, kiedy któryś pojawił się w kaplicy. Poza tym chciałabyś, żeby przed kościółek w Marion Forks zajechało 27 Harley'ów?
No, a wiesz, w sumie to bym chciała.
Okej.
Panna Whittaker wróciła.
Co się dzieje?
Nie wiem.
Proszę pani, szef pani szuka.
Tak?
Powiedział, że to ważne.
Zawsze jest ważne. Powiedz, że zaraz będę.
Dobrze.
Muszę już iść.
Hej.
<laughs> Przepraszam. Spoko, to pewnie tylko alarm pożarowy czy coś.
Okej, daj im popalić.
Kocham cię. Zadzwoń później.
Słuchaj, Adi, przepraszam.
Jasne.
Adi!
Oj, weź przestań!
Przepraszam! Cholera jasna.
Przepustka, przepustka. O'Brien to St. John, odbiór. O'Brien to St. Weź odbierz to popierdolone radio!
St. John, nie sądziłem, że cię jeszcze usłyszę.
To tak samo jak ja. Dobra, słuchaj, tej nocy, kiedy uciekliście, powiedziałeś, że nie braliście cywilów, jedynie personel NIRO, federalnych i ludzi z przepustkami.
Mówiłem, nie mogliśmy zrobić nic więcej, nie...
Cicho, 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 słuchaj mnie. Sara, moja żona, miała przy sobie przepustkę. Miała identyfikator, kiedy pakowaliśmy ją do śmigłowca. Więc zrób mi tę przyjemność i sprawdź to.
Nie wiem, czy oni...
Sara Irene Whittaker pracowała w Cloverdale. Miała federalną przepustkę. Prowadziła... Sam nie wiem, jakieś badania, nie znam się. Po prostu to załatw!
Okej. Postaram się, dobra?
Dobra, świetnie. Tylko pamiętaj, jesteś mi to winien.
Tak, tak. Bez odbioru.
Mój pierwszy. Byłam w pracy po raz ostatni, jak się okazało. Stałam za barem w małej kawiarence.
St. John, tu O'Brien.
O'Brien, czego ode mnie chcesz?
Musimy się koniecznie spotkać.
Jezu, O'Brien, nie ściemniaj, powiedz, czego się dowiedziałeś? Czy ona... Ona żyje, czy nie?
Mam coś dla ciebie.
O'Brien!
Przesłałem współrzędne.
O'Brien! Cholera.
Dick, szuka cię żelazny Mike.
A, jasna sprawa.
Powiedział, że...
Uważaj na siebie.
Buzman, słuchaj, powiedz mu, że wrócę. Muszę ci coś... Pamiętasz, co ci mówiłem? Tej nocy, kiedy umarła Sara. Niro się zawinęło. Zabrali tylko swoich ludzi. Federalnych i tych z federalnymi przepustkami.
Zaraz, Dick, o czym ty do diabła gadasz?
Słuchaj, to pewnie nic takiego, ale muszę coś zrobić. Deacon, bez odbioru.
Dick? Hej, wpadnij do nas w wolnej chwili, musimy pogadać, to ważne.
Cześć, Ricky. No dobra. Rację. Co możesz jeszcze powiedzieć, Brian? Żeby mnie to obchodziło. Zwierzę na drodze. Niebezpieczne. Nawet mimo małego ruchu.
Tu Radio Wolne Oregon. Prawda was wyzwoli. Wojna z terroryzmem globalne ocieplenie, żadna z tych rzeczy nie ma znaczenia, kiedy tkwimy w syfie. Ale to tylko część cholernego spisku, więc słuchajcie. Wojna z terroryzmem była tylko zasłoną dymną zapoczątkowaną przez starego, dobrego wuja Sama, jako wymówka na poszukiwania nieistniejącej broni masowego rażenia. A globalne ocieplenie? Ot, grupka kłamliwych naukowców siedzących w kieszeniach tych, którzy chcieli wzbogacić się na katastrofie. Jak się nad tym zastanowić, to wszystko to tylko kolejny sposób na szerzenie niepokoju wśród ludzi. Jeśli zajmiemy się kłótniami o polarne czapy lodowe, genetycznie modyfikowaną żywność i dżihad, nie zauważymy, co naprawdę dzieje się za kulisami. Nie dajcie się zwieść ich wybiegom, moi drodzy. Wskazują w którąś stronę? Patrzcie prosto na nich. Tu Mark Copeland z Radia Wolny Oregon. Nie wierzcie kłamstwom.
Czyli ta twoja mądra rada, Cope, jest taka, żeby zakładać, że wszyscy tylko ściemniają na potęgę. O to chodzi? No, Jezu. To w zasadzie dla odmiany dobra rada. Całkiem. Spóźniona, ale dobra.
No i o co chodzi?
Zwerbowałem trochę takich, którym ufam i którzy też mają dość tego wszystkiego.
Więc po co ja tutaj?
Chciałem ci to dać. Miałeś rację odnośnie żony.
Skąd to masz?
Kiedy ewakuowano Silver Lake, zabrali personel NIRO, przedstawicieli federalnych i wiesz co? Sarah Irene Whittaker miała poziom dostępu federalnego czwartej klasy.
Poziom dostępu.
Twoja żona spieprzyła z grupą zwiadu na wschód od Fort Rock.
Weź mnie tam.
Nie.
Nie? Przecież masz kopter, no i podobno działamy razem.
Bazy już nie ma.
Co?
Od roku. Lokalna bojówka.
Jaka bojówka? I gdzie jest ich obóz?
Nie wiemy.
Jak możecie tego nie wiedzieć? Macie helikopter, sprzęt, macie satelit.
Gdzieś w pobliżu Crater Lake, ale tam się nie lata, rozumiesz? Mają posterunki, rakiety, granatniki.
Crater Lake.
Crater Lake. Muszę ci powiedzieć o naszej robocie. O badaniu zakażonych świrusów. Ewoluują. I choć już nie jest wesoło, to zrobi się gorzej. Dużo gorzej.
Idź do diabła. Mam to wszystko centralnie w dupie. Boozer? Buzman, odezwij się.
Jestem.
Hej, słuchaj, posłuchaj mnie. Rok temu z Żelaznym Majkiem chcieliśmy jechać na południe, ale przełęcz Centiam była zablokowana. Nie dało się przez nią przebić, ale on powiedział, że zna inną drogę.
Dick, żelazny Mike, on chyba nie pała teraz do nas miłością.
Daj mi skończyć, dobra? Pamiętasz może, co powiedział?
Żelazny Mike? Tak, no, przechwalał się, że zna każdą ścieżynę w promieniu 1 kilometra. Mówił, że jest jakiś szlak biegnący wokół góry Sen?
Tilsen? Tilsen! Tak, dokładnie tak. Przełęcz Tilsen.
No, po jaką cholerę? Zaraz. Niro, kurwa, rozmawiałeś, ona żyje? Sara żyje? Dick.
Posłuchaj mnie. O'Brien,
Ktoś idzie.
on znalazł jej identyfikator. Tak, Boozer.
To włóczęga, puść go.
Sara, ona chyba żyje.
Dick, nigdy nie straciłeś nadziei. Zawsze wiedziałeś. To co teraz zrobisz?
Nie wiem, stary. Nie wiem. Ale Boże, ale jeśli jest szansa, że wciąż żyje, to...
Spadać. Ricky i Adi potrzebują pomocy przy zawieszeniu półki czy czegoś tam. Słuchaj, zobaczymy się, kiedy wrócisz do obozu. Boozer bez odbioru.
Dobra, dobra. Trzymaj się, Booz. Co z tobą?
Teraz świrusy nie mają z tobą szans. Okej. Dzięki, Deacon.
Dick, oj stary, normalnie nie uwierzysz.
No nie wiem, Cope. W ostatnich latach widziałem trochę niesamowitych rzeczy. Mów.
<laughs> Pamiętasz tych anarchistów? Przychodzili tędy jakiś rok temu, może więcej, zabijali wszystkich na swojej drodze, zostawiali wszędzie stosy kamieni.
Anarchiści. Tak, mieliśmy z nimi parę krzywych akcji jakiś czas temu.
No to wrócili. Dwójka moich ludzi wpadła na ich obóz podczas polowania na jelenie.
To całkiem sporo drewna, chyba się nam nie skończy.
Tylko Bender wróciła. Powiedziała, że to anarchiści. Wszyscy mieli na gębach ten ich symbol.
Jezu, gdzie? Gdzie widziała ten obóz?
Zaznaczę ci go na mapie. Weź i idź i ich rozwal. Mamy wystarczająco dużo kłopotów z wieczystymi. Nie potrzeba nam tu jeszcze anarchistów do kolekcji.
Masz świętą rację. Znajdę ich. Hej.
Hej, Dick, jak leci?
Hej, Damon. Jak tam rynek broni? Radzisz sobie?
Deacon, gdzie jesteś?
Hej, Ricky, a ja muszę załatwić jedną sprawę.
A wrócisz do nas?
Czy wrócę? Co masz na myśli?
Boozer powiedział.
Boozer powiedział. Dobra, słuchaj, tu nie ma o czym gadać.
Przecież nie ma przejścia przez przełęcz Sentian.
Tak, wrócę. Mówiłem ci. Muszę jeszcze coś zrobić. Deacon, bez odbioru. Coś nie wiedział. Pora już w drogę.
Tu Radio Wolne Oregon. Prawda was wyzwoli. Coś wam powiem. Przed tym wszystkim byliśmy otępiali i głupi. Ślepo otępialiśmy się rzeczami, które odurzały nas na podobieństwo grubych, szczęśliwych krów.
Właśnie tak. Zrobione.
Słodycze, telewizja, alkohol, heroina. I to działało. Ale teraz czujemy ból. I to w pełni. Każde skaleczenie. Jesteśmy przytomni i mamy otwarte oczy. Widzicie, że to prawda, o czym mówiłem od samego początku. Już nic się przed nami nie ukryje. Teraz to my rozdajemy kartę i robimy to o wiele lepiej niż federalni. Weźcie głęboki oddech i wstrzymajcie go. Jesteście wolnymi ludźmi. Już nikt wam tego nie odbierze.
Tu Mark Copeland z Radia.
Nie wierzcie kłamstwu.
Tak, czuję ból. Bo to kurwa nie czuję. A, pieprzony Jesse Carlos Williams. Niech spoczywa w pokoju. Kolejne trofea. Cope, miałeś rację. To byli anarchiści.
Znalazłeś ich? Świetnie. Mam kolejny raport.
Siema.
Zaatakowali jedną z naszych ekip wracającą z Tamalo z zapasami. Chcę, żebyś tam pojechał i powybijał ich wszystkich jak karaluchy.
Kto tam jest?
Pokaż im, że nie będzie jak poprzednio, kiedy to oni trzęśli tym miejscem.
Dawaj! No to o czym była mowa?
Pokaż im, że nie będzie jak poprzednio, kiedy to oni trzęśli tym miejscem. Cope bez odbioru.
Jebany anarchista! Co ty na to?
Świat jest dla was za mało pojebany, co? O to chodzi? Myślicie sobie, że wbijecie do nas i wszystko rozpierdolicie, tak? Co powiecie na taką anarchię, co? Jebany anarchista. No i co ty na to? No i już ja wam pokażę rozpierdol, chujki. Świat jest dla was za mało pojebany, co? O to chodzi? Myślicie sobie, że wbijecie do nas i wszystko rozpierdolicie, tak? Co powiecie na taką anarchię, co? Anarchiści. Chryste, już dawno was nie widziałem. Cholerni anarchiści. Zobaczymy, co wy tu kombinujecie. Jebany anarchista. No i co ty na to? Dawaj, dawaj, dawaj! No to jazda. Już ja wam pokażę rozpierdol, chujki. Okej. To się przyda. No. Chyba mogę coś z tego zrobić. Załatwiłem sprawę. Jeśli jacyś zostali, może załapią przekaz i będą trzymać się od nas z daleka.
<laughs> Mam nadzieję, że tak będzie. Ale powiedziałeś od nas. Lepiej uważaj, bo jeszcze ci tak zostanie. Bez odbioru.
Dobra, nie podniecaj się tak.